To jakby ja... Każdy robi tak, jak mu serce podpowiada. No.
Obok mnie Magda Narożna. Witam cię bardzo, bardzo serdecznie na ramówce Polsatu. No i gratuluję udziału Tańca z Gwiazdami, który się jeszcze nie zaczął. Jak emocje?
Bardzo dziękuję. Emocje sięgają zenitu. Jest naprawdę atmosfera, jak widzicie, gorąca. Za chwilę moje pierwsze wystąpienie i prezentacja mojego partnera razem ze mną na scenie przy wszystkich. Stresuję się ogromnie, bo za bardzo nie ćwiczyliśmy tego wejścia, tam jakieś małe, więc boję się, że cokolwiek schrzanię, ale trudno. Pierwsze koty za płoty będą.
Na widowni będziemy trzymać kciuki za ciebie.
No mam nadzieję, trzymajcie, trzymajcie. No ale już chciałabym zacząć. Tak.
No i właśnie, ja muszę zapytać o to, co cię podkusiło, żeby, bo na pewno dostawałaś propozycję, żeby akurat w tej.
Nie wiem, może przeznaczenie, może ten partner taneczny na mnie czekał po prostu. A tak poważnie, po prostu czas. Czas taki, który rzeczywiście miałam informację dosyć wcześnie już i mogłam poczynić kroki do tego, żeby menadżer ustawił moją trasę koncertową w taki sposób, żebym rzeczywiście mogła skupić się na treningach.
Jesteś kobietą bardzo mocno pracującą. No i właśnie, byłaś jurorką w Disco Star i teraz jak się czuła, jak nie jesteś jurorką i jak będziesz się czuła z tym, że to ciebie będą oceniać?
No wiesz, już nie pierwszy raz mnie oceniali, już ja jestem też jakby w dwie strony przyzwyczajona. Na pewno wolę być oceniana niż oceniać. Naprawdę, naprawdę, bo ja mówię, ja jestem też taką bardzo szczerą osobą i czasami gdzieś tam może powinnam ugryźć się w język, ale nie potrafię, no bo nie będę mówiła czegoś, co po prostu mi się nie podoba. I tu też tego samego oczekuję. Jeżeli nie będę sobie radziła, jeżeli coś będzie nie tak, jeżeli będę popełniała jakieś błędy taneczne, to usłyszę po prostu tą krytykę, którą mam nadzieję, że przełożę właśnie na jeszcze większą pracę. Na tym to polega, żeby nie tylko o tak pochwały, pochwały, pochwały. Oczywiście super by było, żeby za każdym razem dostać tam, nie wiem, 35 chociaż punktów, czy tą wymarzoną 40, ale też nie oszukujmy się, no ja nigdy nie tańczyłam. Ja jestem osobą, która jakby idzie jako laik, zupełny laik. Żadnych kroków tanecznych, żadnych tańców, niczego, więc jakby no też nie będę oczekiwała tego, że ja w miesiąc nauczę się tak tańczyć, że od razu będę dostawała 40. No chyba, że będę tak zdolna, no zobaczymy.
A kogo się najbardziej boisz ze składu jurorskiego? Iwony Pavlović?
Pani Iwonki dlaczego? Pani Iwonka jest bardzo miła. Ja myślę, że każda opinia każdego z jurorów jest dla mnie Wyjątkowa. Każda jest patrzona z innej perspektywy, z innego punktu widzenia, więc mówię, czasami jest, że ja zobaczę coś, a ktoś inny zobaczy coś innego. Więc ja tu nie wiem, czy się boję, ja nie chcę się bać. Ja chcę po prostu iść, tańczyć, pokazać to, co potrafię najlepiej i tyle, i usłyszeć, tak, i się dobrze bawić i usłyszeć po prostu prawdziwą opinię.
I się dobrze bawić chyba. No właśnie, tańce za parę miesięcy, bo w marcu na początku, ale teraz już niedługo Eurowizja, preselekcje. No i właśnie, ty jako osoba doświadczona w temacie, jeśli chodzi o muzykę, no właśnie, jak oceniasz polskich kandydatów?
I wiesz, ja chyba najbardziej spodobał mi się utwór Kuby Szmajkowskiego. Myślę, że jest bardzo stricte eurowizyjny. Naprawdę Kuba jest bardzo zdolnym chłopakiem, młodym, z charyzmą, może jeszcze, żeby miał trochę jeszcze więcej takiej odwagi, takiego, wiesz, takiej pewności jeszcze, tupnięcia nogą, to myślę, że to będzie, on kiedyś tam stanie na tej scenie, uważam.
A co sądzisz o tym, że Justyna Steczkowska wraca na Eurowizję po tylu latach?
To jakby ja, każdy robi tak, jak mu serce podpowiada. No i mówię, ja na tę Eurowizję bym chyba nie wystartowała, bo to nie jest zupełnie mój klimat chyba. Kiedyś próbowaliśmy, ale to było też bardziej żartobliwie wysłane niż tak rzeczywiście myśleliśmy o tym, żeby tam wystąpić. Wiesz, to się składa na tyle rzeczy, to tak się wydaje, że to jest tylko koncert Eurowizji. Ja mam znajomych, którzy na tej Eurowizji byli, wiem, ile to kosztuje nerwów, wiem, ile to kosztuje po prostu zaangażowania i finansowego i wszystkiego. To naprawdę jest multum osób, które pracują przy tym przedsięwzięciu, a możesz jeszcze tam pojechać i dostać, wiesz, pocisk potem, no nie?
No właśnie, jeszcze później się pojawiają jakieś negatywne komentarze, tak?
Jakieś hejty, jakieś, wiesz, ludzie nie patrzą na to, ile trzeba starań w to włożyć. No to jest przykre, nie? No, mam nadzieję, że, nie wiem, czy publiczność w tym roku wybiera?
Tak.
Publiczność. Więc mam nadzieję, że po prostu publiczność zdecyduje super. Że publiczność pójdzie za głosem serca i wybierze na pewno utwór taki, na który by rzeczywiście sami zagłosowali.
Mhm. A jeszcze mam takie pytanie do ciebie. Jak ty łączysz tą pracę? No bo teraz dochodzi ten taniec z gwiazdami, te regularne treningi, pewnie będziecie od rana do nocy siedzieć na sali prób, z życiem prywatnym.
No teraz troszeczkę tego życia prywatnego będę miała mniej. Chociaż ostatnio bardzo dużo czasu spędziłam ze swoją rodziną, bo była bardzo długa świąteczna przerwa, więc my z dziećmi byliśmy na Florydzie, na wakacjach, święta wspólne, więc jakby, no mówię, ja każdą wolną chwilę poświęcam się dla rodziny i myślę, że teraz rodzina jest już gotowa na to, żeby poświęcić się też w jakiś sposób mi. I myślę, że oni będą absolutnie najlepszymi kibicami i będą najmocniej trzymać kciuki i będą wspierać mnie, jak tylko będą mogli i będą na każdym kroku możliwości też przy mnie.
Po prostu przebywać tutaj w Warszawie, przyjeżdżać do mnie, odwiedzać mnie.
Czyli możemy się ich spodziewać na widowni Tańca z Gwiazdami.
Ja myślę, że na każdym odcinku, ja sobie nie wyobrażam, że ich nie będzie.
Super, kochana, bardzo Ci dziękuję za rozmowę, no i trzymamy za Ciebie kciuki.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.